Siema. Chciałem dzisiaj wam pokazać, jak przygotowuję płaszczyznę, powierzchnię pod montaż szyby. Zabrałem się za wycinanie resztek kleju. Tak, tutaj mam jeszcze, muszę dokończyć. Ale tutaj, tutaj już wyciąłem co mogłem. Wydaje mi się, że takie resztki to już tutaj zostaną. Tak to wygląda. Oczywiście, oczywiście cały element trzeba jeszcze wyczyścić, oczyścić i pomalować takim primerem, który kupiłem razem z klejem do szyb. Odwrócę się. Tutaj jest miejsce, które będzie jeszcze, yy, będzie jeszcze prostowane. Tutaj cały, cały ten rant jest zakrzywiony do dołu. No a tutaj jeszcze muszę wyciąć resztę kleju po, po wycinaniu żyłką, drutem. Wszystko będzie przemyte, pomalowane. Nie wiem, napiszcie w komentarzach, czy co sądzicie o tym, żeby tutaj taki... No to jest naprawdę bardzo, bardzo cienki, cienka warstwa tego kleju tutaj została. Napiszcie, czy ona, czy ją skrobać do końca, czy, czy zostawić, pomalować, tak jak powiedziałem wcześniej, primerem i montować szybę, czy, czy wszystko do cna ścierać. Ale ja moim zdaniem może to być tak jak, tak jak tutaj właśnie. No ale czekam na jakieś komentarze. O, tak to wygląda. Później pokażę jeszcze wam urywek, jak już oczyściłem wszystko. Dobra, do następnego.